Siemaneczko, z tej strony Cwaniak, ze mną jest?
Czank?
Uratowałem go.
Nieprawda?
Tak.
Nie. Kto się zabił?
No ty.
Właśnie, czyli ty mnie nawet nie uratowałeś, ty mnie nawet nie pomogłeś.
Dzisiaj idziemy do dungeonu.
A jakby co... O Jezu, ile to śnieżek, co tu... Aha, no tak, creeper wybuchł. I tak jakby co, to ja niestety straciłem te wszystkie rzeczy, jakie mieliśmy. A, we were a champion!
Skaczemy do wody? Aha. Skaczemy do wody, a to nic to. Nie, to nie są diaksy.
Kurde, myślę, że to są diaksy, ty. To jakieś gówienko.
A nie, może przydatne.
Może. Może z tego przynajmniej da się zrobić kilo.
No. Ej, coś zielonego, nie wiem, co to jest. Co to jest? Uranium.
A ja znalazłem quartz crystal.
Aha. Jeszcze jakiś, nie wiem, my tu jesteśmy, ja jestem biały w ogóle.
Tin ore! Te niebieskie, co myśleliśmy, że to diaksy, to i tin jest. Kurde, no. Jak można pomylić tin z diaksami, Boże.
Ja nie myliłem, ty pomyliłeś.
No kurde, ja.
Co to jest?
Co? A, to jest jakiś kryształ, powiem ci.
No chyba. Piszcie w komentarzach nam, tłumaczcie, co mamy robić, bo nie wiemy.
Jakiś Co mniej więcej o to chodzi, bo ja w Tekkita nigdy nie grałem, ale w niektóre mody grałem.
No, na przykład
Ja, ej, chodźmy, Mati, nie kop tam, tylko chodźmy do wulkanu, tam widziałam dużo fajnych rzeczy. I tam chyba też jest tin.
jak widziałeś?
No bo tam patrzałem na dół, to widziałem mniej więcej, o co tam jest, tam byłem przecież.
Aha.
O! Ty, przekopałem się do tej dziury, rozumiesz to?
Halo? Słyszysz mnie?
Słyszę, słyszę głośno i wyraźnie. Gdzie się podziała ta lawa?
Nie wiem.
Nie, to jednak nie tutaj, to jednak nie tutaj. Tam dalej trochę. Trochę, no dalej. O, jestem, dobra. Jestem tam.
A gdzie jesteś?
Jestem tam, gdzie jest ta... <gasps> Jakieś niebieskie, niebieskie kryształki i takie czerwone,
Ej, właśnie, tu też są jakieś niebieskie.
takie mocno niebieskie.
No.
Czekaj, powiem ci, co to jest? To jest... Sapphire. Jakiś kryształ. To też...
No, kryształ to jest jakiś. Z tego można chyba mieczyk zrobić coś.
No, jak... Może tam napiszę w komentarzach, może. Nie za...
No pewnie nie napiszą, nie? Sami się dowiemy.
Pewnie tak. O dobra, ja weszłem do jakiejś kopalni, która jest pod tym. O, tutaj jestem. Jezu, dlaczego kurde raz oglądam tego Shreka, kurde w kółko powtarzam jedną piosenkę.
Ej, nie wiem czemu, ale niby na serwerze mam ustawione, że ten hardcore jest, nie? Ale
No to zawsze jest ustawione, że jest hardcore. Boże, znowu się zaklinowałem w tym kamiennym.
napiszcie mi, czy są jakieś dodatkowe potwory na Tekkicie, bo ja nie wiem, jestem, no, biały, no.
Zielony. Jezu Chryste. Wow, fuck! Podpaliłem się.
To żyj, ale przeżyj. Ja mam żelazo.
O kurna.
Nie wiem, przyspieszymy chyba filmik.
Nie no, niezbyt tak, no.
Chyba że
O kurdnie!
zginiesz?
Nie! O jest. Boże, co się stało?
Nie zginąłeś?
Nie, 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 tu coś tu się dzieje dziwnego, ale nie wiem właśnie
Z uranium chyba coś się robi, nie? Jak oglądałem u kogoś. Nie, ale nie wiem, nie jestem pewny.
co wygląda jak?
Ale co?
Zresztą mówiłeś jak coś Co?
Uranium. Uranium.
A, uranium nie pamiętam, że coś tam było. Jakieś zielone główienka, ty. A to jest akurat Green Sapphire. Czy znowu jakiś kryształ zarąbany. Ciekawe, czy z czego się da to... Ej, znowu jakiś kurde niebieski dziwny ten.
Ile tego jest? A gdzie ty poszłeś?
Marble! Ty to podobno... Ja grałem na jakiejś paczce modów.
No.
To było coś fajnego. To się chyba jakieś bloki robiło fajne.
A gdzie ty poszłeś?
No!
Do wulkanu?
Jakiś fajny... Ja jestem tego. Obok tej dziury, co jest ten. Jak lawa płynie z tego wulkanu. To ja tam jestem.
Ej, duży ten dungeon. Żeby nie zginąć.
Jaki dungeon? To nie jest dungeon, to jakby był dungeon, to byśmy...
To nie jest dungeon, no to jest ten, jak to się nazywało?
Dziura.
To jest... No dziurwa.
No właśnie. Mówię, że dziura.
Jakie to nie... Ja nie wierzę, nie?
Patrz.
Żeby z czegoś zrobić kilof jakiś lepszy. Z uranium chyba się da, bo coś tam zielony kilo był jakiś. Zobaczę zaraz.
Ja mam jakiś... A nie, no właśnie... Czekaj, czekaj, zobacz, czy jakieś nowe kilofy w ogóle są, bo kurde, patrz.
Są, są.
Co są?
Są, no.
Ja zobaczę, z czego właśnie się robi ten inny kilofy. Kurde, takich, kurde, dużo takich bloków nowych. Z dyni, kurde, z drewna, takie małe ścianki, potem całe, właśnie to są nawet całe bloki.
Co jest?
Next, next.
I chodź tu do mnie.
Nie no, w kółko te same.
What the fuck? Bądź co innego. Nie jakieś kurde zasrane to.
Ja mam full żelaza.
Ej, w Netherze jest więcej tych rud. Widziałem właśnie przed chwilą. Ej, jest, czekaj!
O!
Squad! Ej, ty! Ty!
Co?
Zbieraj te takie dziwne kryształki, bo z tego się robi miecze, kilofy i tak dalej.
Jakie kryształy?
Kwarc!
Kwarc? Ja mam...
No.
No mam kwarc, kryształ.
No to zbieraj, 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 one są dobre. Ej! Z tego! Z Sapphire i Green Sapphire się robi miecze. W ogóle, no, jak wrócę do domu, to ci pokażę fajną rzecz.
Tak? Oj, no są te miecze jakieś, no. Ale wiecie co, ja bym zrobił, bo można automatyczną kopalnię zrobić, ale nie wiem jak.
No właśnie jak mówię.
No fuck.
O! Dobra, dobra, ja już wiem jak, co mniej więcej zrobić. Co zrobię najpierw? Dobra, teraz tak, musimy mieć dużo żelaza. Masz jakiś ten?
Ej, czekaj.
Właśnie z tego się chyba nie da zrobić ani kurde tego.
Ej, przepraszam, że wziąłem, ale myszkę mam zepsutą.
Ej, dobra, ja wychodzę z kopalni.
LOL! A nie, to nie to jest. Fuj. Słabo, szkoda.
Zielony znowu jakąś zieloną rudę znalazłem, ty.
7 minut jest, nie?
No to nie, na 10 gdzieś. No to ja kurde ten. Wracam ten i chodzę ci. Mamy kurde w ogóle ten? Gravesa?
Ej, to może tepnąć się do mnie?
Nie, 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 wyszłem. Patrz. Mam 18 przy sobie żelaza, więc <gasps> zarąbiście! Jak... Na prawo.
Co jest?
Jak wrócisz do domu, to ci pokażę zarąbistą rzecz, ale właśnie jak się robi te całe kurde to. A, to potrzebujemy. Aha, dobra.
Nie wiem, za głośno mam tą muzykę, nie wiem. W Minecrafcie. Jak coś, to w następnym odcinku piszę.
Ej, ja już wiem, dlaczego mam takie lagi, człowieku.
Masz ustawione na wszystko.
Nie, bo miałem na far ustawione, czyli na najwyższy ten.
Aha.
Na najwyższe ustawienia graficzne miałem ustawione, ty. Dlatego wszystko widziałem, ty. Tak to bym nawet tego wulkanu nie zauważył, jak gdybym nie miał far. Ja tak gdzieś bym zauważył, ale niezbyt. Dobra, teraz tak. Tu.
Wracamy?
Ja tam już jestem u siebie, tam u nas.
To może ja się tepnę, co?
Nie tepa się tam, łatwo wyjdziesz. Ja muszę mieć trochę czasu.
Dobra, no. Jeszcze... Tylko ja mam tu żelazo i...
Czy tak się to robi? Czekaj, bo ja chcę zrobić taką epicką rzecz, mówię ci, naprawdę zarąbiste.
Ej, właśnie, z czego się robi ten? Jak to się nazywa? Drilla, czy jakoś tak?
Drilla? Nie wiem, czekaj. Ja tam nie patrzyłam. A nie, drilla patrzyłem, to trzeba mieć dużo jakichś takich rzeczy robić. Nie, to dość skomplikowane do robienia z tego.
Ale kiedyś będziemy mieli wszystko tak jak kopalnię automatyczną, wszystko, bo tu można chyba, nie?
Nie, to takie coś jest. To nie musisz się martwić. Teraz potrzebny mi jest
Jakbyście chcieli, to bym mógł zrobić jeszcze serię z Tekkit Classic, ale to chyba to samo, nie?
Nie, to niby coś jest tam zmienionego, ale nie wiem, czy tam zbyt dużo.
Co to jest? Nie, dobra. Ja tu zakładam checkpointa i biegnę do ciebie, bo 9 minut. Kanion.
Daj.
Nie, kopalnia, chuj.
Jak jakby co nie bierz tego, żadnego żelaza. I właśnie masz jakiegoś tego procha? Prochu?
Jaki proch?
To jeśli masz proch, to daj mi. Jeśli masz proch, to daj mi.
Ale jaki?
No proch.
Taki ten?
Od Creepera.
Kwarc?
Creepera.
To... Nie mam.
Ej, a ty zrobiłeś ten farmę trzcin, co masz właśnie przy sobie?
Nie. <clears throat> Nie, a co?
Nie, bo chcę coś ci pokazać, ale muszę tam... Czekaj, jak to się robiło? Okej, dobra, już zapamiętam.
Dobra, ja się do ciebie tepnę, bo mi się nie chce iść. Dobra?
Jak chcesz. Will I die? Will I die? Jak to się robi, kurde?
Jak ty masz?
To nie to. O, o, o. O. Aha, to ja źle robiłem, bo ja musiałem tak, tak. Aha, dobra.
Tak. Dobra, ja tu ci rzucę itemy. Albo włożę ci do skrzynki.
Jaka... Aha, maszket. A patrz. To ja... To jest do maszket.
Ja sobie zrobię itemy.
No to gdzie jest broń? Patrz, patrz co zrobiłem. Patrz mi w rękę.
Rzuć.
Nie ma naboi, kurde. Dlatego jest potrzebny mi ten. Farma trzciny jest mi potrzebna, żeby mieć ten papier. Że, gunpowder też mi jest potrzebny. I żeby mieć naboje do właśnie pistoletu. Ale nie, właśnie nie mam jeszcze naboi.
A umiesz zrobić kopalnię automatyczną?
Jak tam chcesz? Ja tam posadzę tę trzcinę całą, żeby mieć właśnie ten, żeby mieć kurde tą całą papier i żeby mieć właśnie ten
A mam laga.
Malaga.
No lagi mam.
Potem przetestuję sobie broń na zwierzątkach. Wiem, że to jest smutne, ale niestety. Zwierzętka muszą pocierpieć. W imię nauki, jak to mówi, jak to ktoś tam mówił, nie pamiętam już kto, jak z jakiegoś filmu, ale już nie pamiętam.
Ja pamiętam jeszcze jakąś komedię, w której typek niby był mądry, ale był taki przezywany w szkole.
Ej.
Przywalił jednemu w mordę i ten powiedział się, mu powiedział, że cię pobije.
Chodź. Chodź.
I on powiedział, ale to było w imię nauki.
Rzuciłem ci jakiś kilo. To jest taki.
A, Crystal, to jednak miałeś tego dużo dość.
No i zrobiłem sobie siekierę i patrz, jaki ja mam kilo.
Crystal Pickaxe, no.
Nie, ja mam inny.
Nie, mówię, że jaki mam, ja.
Zobacz, zobacz.
No.
Ale zobacz, jaki ja mam.
No, spadłem, no.
Ej, zobacz, tu jestem.
Czekaj, no kurde, no, no.
No co ty robisz? Patrz.
Patrzę, no. A, z tego niebieskiego zrobiłeś.
Dobra, zaraz kończymy, bo 13 minut. Pościnam drewno. Chodź, pościnamy drewno.
Ile minut?
13 już jest.
O Jezu, człowiek, to ja ci mówię, będę długo się to będzie przesyłało.
No to co? Ej, co jest? Nie działa mi Treecapitator.
Zrobiłam sobie coś zarąbistego.
Dobra, kończymy?
Dobra. Może właśnie wiesz o tym, że to, że się ścina drzewo na jedno uderzenie, nie działa ten na innych modach, na innych sikierach, tylko na tych, co są w normalnym Minecrafcie? Przykładowo jest taki jeden mod, który działa na... Patrz, dobra, kończymy się, no, zaczynamy.
No. W następnym odcinku pójdziemy tam.
Mam zielone kilo. Mój ulubiony kolor, zielony kilo. Kilo.
Może będzie nas trzech, nie?
Zależy, czy Gierba będzie miał czas.
No, ciekawe.
Co szczerze wątpię, co szczerze wątpię.
Ja też.
On nigdy nie ma czasu.
No, mamy nadzieję, że się film podobał. Zapraszamy do komentowania, oceniania, subskrybowania. I no, to wszystko, nie?
No.
Siemaneczko. No pożegnaj się, kurwa.
Na razie.
No pa.